Amen. Teraz pomyślcie sobie, gdzie są wasze mamy. Znowu, jak wyglądają teraz, gdzie są, gdzie siedzą. Wyobraźcie sobie całą sylwetkę, całą myśl. Jak ktoś ma mamusię, to ma łatwiej. I znowu powtarzajcie w duchu za mną słowa modlitwy. Kochana mamo, mamusiu, wybaczam Ci wszystko, co było złe z Twojej strony. Twoje nerwy, Twoje napięcie, faworyzowanie rodzeństwa, niesprawiedliwe słowa, wszystkie jakieś złości, braki miłości. Może mnie nie chciałaś, jak się poczęłam. Wybaczam Ci to, mamo, przed Jezusem Chrystusem, wobec ran Jego Najświętszych Nierozerwanego Serca. Wybaczam Ci wszystko, mamusiu, naprawdę. Rezygnuję z mojego żalu do Ciebie, z mojej złości, z mojej agresji, z mojej zemsty. Oddaję to Bogu. Wybaczam Ci, mamo, i błogosławię Cię z całego mojego serca, całą moją istotą. Niech Ci Bóg da szczęście, niech Ci da szczęście na ziemi, niech Ci da niebo, mamusiu. Niech Ci nagrodzi wszystkimi potrzebnymi łaskami, najpiękniejszymi. Bądź bardzo szczęśliwa, mamusiu, ja Ci wszystko wybaczam, wszystko Ci daruję. I proszę Cię też, mamo, o przebaczenie. Wybacz mi mój brak miłości, moją nienawiść, moje nerwy, moje złe słowa, moje kłamstwa, mój brak odwiedzin, moje osądzanie Cię, moje potępianie Cię. Wybacz mi, mamusiu, proszę Cię o przebaczenie przed Jezusem Chrystusem. Ja Tobie wybaczam i proszę, żebyś Ty mi wybaczył. Błogosławię Cię, mamo, z całego mojego serca i kocham Cię. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na Wasze mamy i pozostanie na zawsze. Proszę teraz o wyjęcie fotografii, o które prosiłem, fotografii rodzeństwa, fotografii dzieci, fotografii wnuków. Trzeba położyć je na ławce przed sobą albo na kolanach. A w tym czasie sobie zaśpiewamy. To mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił. To mój Pan Wiele mi uczynił On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił. To mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił. Jeśli ktoś ma fotografię rodzeństwa, to dobrze, jeśli ktoś nie ma, to proszę sobie przypomnieć swojego brata, swoją siostrę. Będziemy mówić jakby do jednej osoby, ale dotyka to całego rodzeństwa. Tylko proszę sobie ich przypomnieć, jak wyglądają, jak mają buzię, jaką mają włosy, żeby tę osobę tutaj przybliżyć jak najbardziej. Kochany bracie, kochana siostro, udzielam Ci przebaczenia. Wybaczam Ci Twoją chciwość, Twoją niesprawiedliwość, Twoje złe słowa. Wybaczam Ci, że zrzucałaś na mnie różne rzeczy, że kłamałaś, że rodzice faworyzowali Ciebie bardziej, że dostałaś więcej majątku, że nieraz byłaś zarozumiała. Wszystkie złe rzeczy, złe słowa, złe myśli wybaczam Ci. Jesteś dla mnie bardzo ważny, bardzo ważna. Dużo dla mnie znaczysz. Chcę, żebyśmy żyli w wewnętrznej miłości. Wszystko Ci wybaczam. Rezygnuję z moich żalów, z moich pretensji, z mojej złości do Ciebie. Rezygnuję z mojej agresji do Ciebie, z mojego pouczania, skrętu do Ciebie. Rezygnuję z moich złych myśli wobec Ciebie. Wybaczam Ci wszystko, bracie mój. Wybaczam Ci wszystko, moja siostro. Niech Cię Bóg błogosławi. Niech Ci da zdrowie, szczęście, co najlepsze. Niech Ci da dobrą rodzinę, szczęśliwe życie, spokojną starość, a po śmierci życie w niebie. Niech Ci niczego nie zabraknie. Proszę Cię też, żebyś mi wybaczyła, jeśli ja byłem chciwy wobec Ciebie, zachłanny, nieludzki, zarozumiały, pyszny, gwałtowny, wredny, złośliwy. Przepraszam Cię bardzo. Przed Jezusem Chrystusem proszę o wybaczenie. O to, żebyś się ze mną pojednał, pojednała, bo jesteś dla mnie bardzo ważny i bardzo Cię potrzebuję.
Posyłam Ci najlepsze myśli, posyłam Ci moje błogosławieństwo przez kapłana. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, wstąpi na wasze rodzeństwo i pojemnie was z nim, nie powoduje między wami żadnej złości. Amen. Teraz proszę spojrzeć na fotografię dzieci. Najpierw proszę, żebyście uklękli, to diabeł spróbuje rozciąć te pułapki szatana, które zagrażają dzieciom. Nieraz diabeł zostawił jakieś pułapki na dzieci. Dobrze by było zadziałać troszkę wspólną naszą gorącą modlitwą i błogosławieństwem kapłana, żeby przeciąć, rozciąć i oddalić tę pułapkę zostawioną. Wobec Matki Najświętszej, tą siłą, jaką ma modlitwa ojca i modlitwa matki wobec dziecka. To jest wielka siła. Prośmy razem z Maryją. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszej miłość Maryjo, racz nam radzić w potrzebach naszych, ale od wszelkiego złego przyjmij, racz nas zawsze ratować. Panno błogosławioną, Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem Synowi nas Synowi Synowi nas Swojemu Synowi nas. Wszechmogący Boże, przez krew Twoją świętą, przez Twoją złośliwą mękę na krzyżu, przez śmierć Twoją przenajświętszą, przez Twoje wstąpienie do piekieł, zmartwychwstanie w niebo wstąpienie i zesłanie Ducha Świętego, przez Twoje miłosierdzie i miłość, błagam Cię, abyś ratował nasze dzieci od zła krążącego wokół nich. Oddal, Panie, wszelkie demony i szatany, swoją potężną prawicą rozpędź, Panie, wszelki nakaz im, aby uciekli od Twych dzieci, zostawili je w spokoju. Pozwól, Panie, aby miłosierdzie Twoje rozcięło sidła złego i pułapki ich złych mocy krążące wokół naszych dzieci. Niech Twoje miłosierdzie i moc Twoja święta stąpi na te dzieci i rozetnie zło im grożące. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Usiądźcie sobie.